Cześć. To była pierwsza spokojna noc od długiego czasu. Oczyszczenie siedliska zła wlało w obozowiczów nową nadzieję, nie mogę ich zawieść, dlatego też wyruszam dzisiaj pokonać krwawą orlicę. Będę musiał udać się na cmentarz należący do klasztoru, sąsiaduje z zimną równiną, a więc jest niedaleko. Zanim jednak się tam dostanę, będę musiał wybić to całe paskudztwo. Te demony zorganizowały się w małe społeczności, mają nawet swoich szamanów, którzy potrafią przywrócić ich do życia. To właśnie ich muszę na początku zlikwidować, w przeciwnym wypadku walka nie będzie miała sensu. Głównie sam złom. To jakaś nowość. Myślałem, że te rejony zamieszkałe są tylko przez te małe demony. Te diabelstwa podpaliły komuś dom. Nie dziwię się, że wszyscy chcą się chować teraz w obozowisku Łotrzec.
Załatwione. Wreszcie będzie tu trochę spokoju. Mam zamiar trzymać się tej ścieżki. Następny. Ten maluch zgubił jakiś talizman. Podwyższa zręczność. Całkiem przydatna sprawa. Zostawię go sobie w plecaku. Do cmentarza jeszcze kawałek. Strasznie rozpleniły się te demony.
Kapliczka wytrzymałości to kolejny ślad po Haradrimach. Specjalnie zostawili je dla pielgrzymujących do klasztoru. Wystarczy je dotknąć, aby otrzymać magiczną moc. Tym razem mogę biegać nie czując zmęczenia. To przyspieszy moją misję. Powinienem być już niedaleko cmentarza.
Spotkam się ze śmiercią twarzą w twarz.
Widzę, że przyboczna straż Orlicy składa się z zombiaków. Pewnie wyciągnęła wszystkich biedaków z grobów.
Moja armia cię zniszczy.
Przyszła i sama Orlica. Nie uciekaj, i tak cię dopadnę. Już po wszystkim. Na szczęście nie było zbyt trudno ją pokonać.
Jesteś wolna, krwawa orlico.
Zanim jednak wrócę po nagrodę, rozejrzę się trochę po cmentarzysku. Zostało mi jeszcze kilka szkieletów do wybicia.
Nikogo więcej nie widzę. Drzwi do tej krypty są otwarte. To może w niej chowała się krwawa orlica. Muszę to sprawdzić. Tutaj też muszę zrobić porządek, żeby nie było. Powiedziałbym, że to są raczej katakumby, jak na kryptę to jest to za duże. Chyba że ktoś to po cichu drążył przez lata. Ciekawe, kogo tu chowali, może przełożonych z klasztoru, a zwykłych zakonników na cmentarzu.
Główna komnata, wraz z szefem kościotrupów.
Nie uniosę już nic więcej!
Oprócz złota kilka ciekawych rzeczy wypadło. Mój plecak jest za bardzo napchany. Trudno, wszystkiego nie dam rady zabrać. Została jeszcze jedna odnoga do sprawdzenia. Na tych z zaklętą aurą trzeba bardziej uważać. Na szczęście obyło się bez większych problemów.
Dobra, mogę wyłazić. Sprawdzę jeszcze po drugiej stronie, takie cmentarze zawsze były budowane symetrycznie. Do mauzoleum też drzwi były otwarte, a więc mogę się spodziewać powtórki. Kolejna banda zombiaków z szefem. Niestety, plecak mam pełny, może przyjdę tu jeszcze później drugi raz, żeby pozbierać te skarby. Te korytarze są bardziej wyludniałe niż w krypcie.
Widzę już komnatę ze skarbem. Widać, że te korytarze są od czasu do czasu przez kogoś odwiedzane, te płonące świece są w miarę nowe. Mogę już wychodzić, wszystkie korytarze zostały oczyszczone. Teraz cmentarz jest bezpieczny. Wracam do obozowiska Łotrzec.
Jaskinię odwiedzę sobie innym razem. Na szczęście te kapliczki odzyskują z czasem moc. Jest, super. O, Kasia sama mnie odnalazła.
Dobry wieczór.
Witam.
Nie mogę wprost uwierzyć, że udało ci się pokonać krwawą orlicę. Chociaż niegdyś była moją najbliższą przyjaciółką, modlę się, aby jej umęczona dusza została na zawsze wygnana. Prawdziwie zasługujesz na mój szacunek i na lojalność łotrzyc. Oddaję ci do dyspozycji kilka moich najlepszych wojowniczek.
Dzięki, sam też bym sobie poradził.
Nie mogę wprost uwierzyć, że udało ci się pokonać krwawą orlicę.
Drugie zadanie wykonane. Pogadam jeszcze z Karą.
To oczywiste, że stoi przed nami zło, które ciężko pojąć, a co dopiero z nim walczyć. Jest tylko jeden horadrimski mędrzec, biegły w tajemnej wiedzy, który mógłby nam służyć radą. Nazywa się Deckard Cain. Musisz udać się do Tristram i odnaleźć go. Mam nadzieję, że znajdziesz go żywego.
Do Tristram, ono przecież zostało zniszczone przez Diablo i jego hordy potworów. Po co mam tam iść?
Tristram leży zbyt daleko, żeby dostać się tam piechotą. Zanim udałoby ci się tam przybyć, Cain już by nie żył, ale istnieje magiczny portal, który cię tam przeniesie. Aby go otworzyć, trzeba stanąć w kręgu kamieni i dotknąć ich w pewnej kolejności. Można ją odczytać z runów wypisanych na drzewie Inifussa. Musisz odszukać to święte drzewo i wrócić z jego korą. Ja odczytam runy, które pozwolą na otworzenie magicznego portalu.
Czyli stary Cain jednak przeżył, to będzie duży zaszczyt móc go uratować.
Mam jeszcze jedno pytanie, Kajsza.
Witam. Na korze Inifusa widać tajemne runy, a Kara potrafi je odczytać jako zapowiedź naszej zemsty.
To jeszcze wpadnę do Charsi, przy okazji coś jej sprzedam.
Miłego dnia. Jeśli przyniesiesz korę Inifusa, Akara będzie w stanie powiedzieć ci, jak się dostać do Tristram.
Popatrz, to wszystko zabrałem potworom, drugie tyle musiałem zostawić na miejscu. To już wiem, co będę robił jutro. Dzisiaj mam już zamiar tylko odpoczywać. To na razie, cześć.